Dzień dobry Państwu, nazywam się Filip Lamański, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym naszym wywiadzie. Dziś będziemy rozmawiać o inflacji i stopach procentowych, a to oznacza, że moim i Państwa gościem będzie Gabriel Chrostowski, analityk portalu Obserwator Gospodarczy. Witam Cię, Gabrielu.
Witam serdecznie.
Gabrielu, inflacja w Polsce należy do jednych z najwyższych w Unii Europejskiej, jest wyraźnie wyższa niż w innych krajach euro, strefy euro, jest też wyższa niż w Unii Europejskiej jako całej, a zaczęliśmy podnosić stopy procentowe szybciej. To dlaczego tak jest?
Wyjaśnienie takiego stanu rzeczy wydaje się stosunkowo trywialne, to znaczy skala wzrostu inflacji w danym kraju w dużym stopniu zależy od struktury konsumpcji gospodarstw domowych, która to z kolei wynika z poziomu rozwoju gospodarczego danego kraju. W nierozwiniętych krajach Europy Środkowo-Wschodniej przeciętny koszyk konsumpcyjny w większym stopniu oparty jest na konsumpcji żywności, konsumpcji energii, konsumpcji transportu, czyli dóbr najsilniej drożejących. To zaś oczywiście przyczynia się na odczyty inflacyjne, które w Polsce i w innych krajach regionu są wyższe niż w krajach Europy Zachodniej czy Europy Północnej. Przykładowo średnio w regionie Europy Środkowo-Wschodniej wydatki na żywność stanowią 22,6% wydatków ogółem, z kolei w strefie euro jest to 11,5%, więc to automatycznie przekłada się na te wyższe odczyty inflacyjne.
Czyli de facto o połowę mniej jest tej.
Nie, tak, de facto o połowę mniej, czyli to spowoduje, że te urzędy statystyczne w większym stopniu biorą pod uwagę żywność niż inne komponenty w naszym regionie, więc to przekłada się na wyższe odczyty inflacyjne.
Okej, no w każdym razie też, żeby walczyć z tą inflacją, Narodowy Bank Polski, Rada Polityki Pieniężnej zaczęła podnosić stopy procentowe w miarę szybko. Chyba to będzie jeden z szybszych decyzji w Europie, Unii Europejskiej, zaraz po czeskim banku, ale również szybko zatrzymała ten cykl podwyżek stóp procentowych. Nie można na razie mówić, że go zakończyła, na tę chwilę mówimy o wstrzymaniu. I pytanie, czy to była dobra decyzja wstrzymać ten cykl podwyżek?
Uważam, że to była dobra decyzja. Oczywiście zawsze można dyskutować o tym, czy te stopy procentowe mogłyby wzrosnąć na przykład o 25 punktów bazowych, ale ogólnie rzecz biorąc wydaje mi się, że decyzja o wstrzymaniu cyklu podwyżek stóp procentowych we wrześniu na poziomie 6,75% była po prostu dobra. Akcja kredytowa się załamała, luka popytowa, czyli różnica między wzrostem PKB potencjalnego a wzrostem PKB rzeczywistym jest już ujemna, co świadczy, to oczywiście z punktu widzenia Rady Polityki Pieniężnej, z punktu widzenia NBP jest zjawiskiem pozytywnym. Ta luka popytowa również z projekcji NBP wynika, że ta luka popytowa będzie na poziomie ujemnym przez kolejne 2-3 lata, czyli konsumpcja będzie niższa niż w poprzednich latach, a pamiętajmy, że konsumpcja była głównym motorem wzrostu gospodarczego w ostatnim czasie. Więc te efekty wewnętrzne, te zjawiska wewnętrzne dają argument ku temu, że obecne stopy procentowe są na odpowiednim poziomie. Oczywiście dla Rady Polityki Pieniężnej zmartwieniem może być na przykład silny rynek pracy, ale tu trzeba zauważyć, że w obliczu obecnych zmian demograficznych,
Jakkolwiek to nie brzmi.
tak jakkolwiek to nie brzmi, ale trzeba zaznaczyć, że w obliczu obecnych zmian demograficznych, czyli po prostu kryzysu demograficznego, stopy procentowe mają ograniczony wpływ na stopę bezrobocia. Oczywiście tak modelowo, teoretycznie wyższe stopy procentowe powinny prowadzić do zdecydowanie wyższego bezrobocia, no ale no niestety ten efekt jest ograniczony. I jeszcze warto zaznaczyć, że wydaje mi się, że o skali dezinflacji w polskiej gospodarce, ale również na świecie, będą w większym stopniu przesądzać te efekty zewnętrzne, to znaczy ceny surowców rolnych i ceny surowców energetycznych i oczywiście ich wpływ na ceny, które będą w polskiej gospodarce. Zatem jakby przetoczenie się tych efektów zewnętrznych na efekty wewnętrzne i te szoki, i te stłumienie szoków podażowych będzie tutaj miało kluczowy wpływ na to, jak będzie zachowywać się inflacja w polskiej gospodarce.
No tak, rynek pracy mamy dosyć silny, zresztą z tego, co widać w statystykach, pierwsze pod nóż poszły wakaty, których jeszcze było mnóstwo. I w dalszej perspektywie też nie wygląda to jakoś bardzo źle dla rynku pracy, gdyż dane bodajże z ZUS-u pokazują, że do 2030 roku będzie z polskiego rynku pracy milion osób, do 2038 prawie 3 miliony osób. To są gigantyczne wskaźniki, więc tutaj chyba w sumie trudno mówić o tym, że te stopy procentowe jakoś doprowadzą do Armagedonu na rynku pracy. Natomiast tutaj należy przejść trochę dalej. W zasadzie na jakie wskaźniki te stopy procentowe wpływają i jak wpłynęły na te wskaźniki w przypadku Polski? Bo wiemy, że nie na wszystkie wskaźniki stopy procentowe mają wpływ.
Tak, oczywiście. No, na początku warto może wyjaśnić tak modelowo, stricte teoretycznie, na czym polega ten cały mechanizm oddziaływania stóp procentowych na sferę realną, na gospodarkę, czyli na konsumpcję, na wzrost gospodarczy, na bezrobocie, na zatrudnienie i tak dalej, na wyniki finansowe firm.
No, tutaj mamy do czynienia z dwoma kanałami, czyli kanał kredytowy i kanał kursu walutowego. No, kanał kredytowy jest takim głównym czynnikiem, który wpływa na sferę, na gospodarkę, na sferę realną gospodarki, to znaczy bank centralny, tak jak w ubiegłym roku NBP podwyższa stopy procentowe, rośnie oczywiście oprocentowanie dla kredytów dla gospodarstw domowych i przedsiębiorstw, to powoduje wyższe raty kredytów. To zaś sprawia, że gospodarstwa domowe mają niższy dochód rozporządzalny i co do zasady mniej konsumują. Z kolei przedsiębiorstwa osłabiają swój proces inwestycyjny, ponieważ po prostu długoterminowe kredyty są bardzo wysoko oprocentowane, czyli tak teoretycznie spada konsumpcja, spadają inwestycje, rosną oszczędności, ponieważ rosną obligacje Skarbu Państwa, rosną rentowności obligacji Skarbu Państwa. Teoretycznie powinno rosnąć oprocentowanie depozytów, ale to nie zawsze ma miejsce, co pokazał kazus polskich banków komercyjnych w ubiegłym roku, kiedy polskie banki miały nadpłynność, więc nie potrzebowały po prostu tego kapitału gospodarstw domowych, więc po prostu tego oprocentowanie nie szło w górę. Zatem modelowo spada popyt, konsumpcja, inwestycje, mamy do czynienia ze spowolnieniem gospodarczym, co wywołuje po prostu w gospodarce dezinflację i w średnim terminie inflacja powinna powrócić do celu inflacyjnego. No i teraz warto może zobaczyć, może warto wskazać, jak rzeczywiście wygląda konsumpcja, jak wyglądają inwestycje firm, jak wyglądają te wszelkie wskaźniki sfery realnej. No, z danych Głównego Urzędu Statystycznego wynika, że na początku obecnego roku konsumpcja spadła aż o 5% rok do roku i to w ujęciu realnym, nie w ujęciu nominalnym, to trzeba zauważyć. Co więcej, coraz więcej ekonomistów sugeruje, że konsumpcja, że słaby konsument będzie główną przyczyną silnego spowolnienia gospodarczego w tym roku. Na przykład ekonomiści mBanku sugerują, że dołek koniunktury w pierwszym kwartale tego roku będzie silniejszy niż to wynika z projekcji NBP. Ostatnio Polski Instytut Ekonomiczny zrewidował prognozy w dół do 0,8% wzrostu w tym roku, powołując się właśnie na słabego konsumenta, na niską konsumpcję w tym roku. Więc wydaje mi się, że rzeczywiście ten efekt restrykcyjnej polityki monetarnej na konsumpcję jest silny i on będzie się jeszcze utrzymywał przez pewnie dobre 2 lata, ponieważ taki szczyt oddziaływania, taki szczyt impulsu monetarnego na sferę realną, na konsumpcję przypada mniej więcej półtora roku, 2 lata po podwyżkach stóp procentowych. My nieco ponad pół roku zakończyliśmy cykl, a więc idąc tym tropem za około rok powinniśmy widzieć najsilniejszy wpływ restrykcyjnej polityki monetarnej na gospodarkę. Ja jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na procesy pieniężne, ponieważ to one są w zasadzie tutaj najważniejsze, bo to z nich wynika ten spadek popytu i spowolnienie gospodarcze. Indeks popytu na kredyty mieszkaniowe przez w zasadzie całe drugie półrocze w 2022 roku utrzymywał się w okolicach minus 60, minus 70% rok do roku, czyli ta akcja kredytowa w zasadzie się załamała. To wynikało z jednej strony z podwyżek stóp procentowych, ale to również wynikało z rekomendacji KNF. Ta rekomendacja zalecała bankom komercyjnym branie pod uwagę o 5 punktów procentowych wyższą stopę procentową od stopy procentowej Narodowego Banku Polskiego przy obliczaniu zdolności kredytowej dla gospodarstw domowych. Zatem naprawdę garstka rodzin w Polsce mogła sobie pozwolić na wzięcie kredytu hipotecznego. Dodatkowo nasz kraj należy do gospodarek, gdzie ta relatywna zmiana podaży pieniądza M1, tutaj wyjaśnię, że podaż pieniądza M1 to są te najbardziej płynne aktywa, czyli gotówka i depozyty bieżące, czyli te, które możemy wydać w zasadzie z dnia na dzień. No i ta relatywna zmiana tej miary podaży wyniosła w Polsce około, oczywiście była ujemna i wyniosła około 40%. To jest najsilniejszy spadek w krajach Unii Europejskiej i Wielkiej Brytanii. W większości państw Europy Zachodniej ten spadek był w okolicach 5-10%, więc to pokazuje, jak silny był ten impuls monetarny w Polsce. Zatem biorąc pod uwagę te dane dotyczące konsumpcji, te wszelkie procesy pieniężne w polskiej gospodarce, widzimy, że po prostu mamy do czynienia naprawdę z silnym oddziaływaniem stóp procentowych. I to oczywiście nie powinno dziwić, bo ten cykl, który miał miejsce w poprzednim roku, był rekordowy w XXI wieku. Jeszcze może wspomnę o kursie walutowym, bo to też jest istotne. Widzimy, że złoty zaczyna się umacniać w stosunku do wszystkich twardych walut, zwłaszcza do euro i dolara, co wydaje mi się jest argumentem za tezą, że deprecjacja złotego w poprzednim roku nie była spójna z fundamentami polskiej gospodarki. Teraz, gdy na przykład rynki zakładają, że Fed i EBC raczej szybciej niż później zakończą cykl, to automatycznie złoty po prostu zaczyna się aprecjonować, choć tutaj warto zaznaczyć, że z badań na przykład OECD wynika, że ten kanał kursu walutowego jest troszeczkę stłumiony, ponieważ gdy wszystkie banki centralne podwyższają stopy procentowe, to automatycznie obniża oddziaływanie stóp procentowych na kurs walutowy, a w większym stopniu przekłada się na spowolnienie gospodarcze. Zatem podsumowując już, Rzeczywiście z tych danych wynika, że po prostu stopy procentowe są na odpowiednio restrykcyjnym poziomie i gospodarka już to odczuwa i nawet skłonię się ku tezie, że wzrost gospodarczy w tym roku raczej będzie bardziej bliski 0% niż 1%.
To dość odważne, natomiast patrząc, w którą stronę idą rewizje, to jest to jak coraz bardziej prawdopodobne. No dobra, to mamy ustalone, że te stopy procentowe faktycznie działają, bo konkretne wskaźniki pokazują, że ten popyt się załamał w gospodarce, ale inflacja bazowa, która nie zawiera w sobie cen żywności i energii, czyli tych zmiennych, ale też przede wszystkim tych, na które stopy procentowe nie do końca mają wpływ, ponieważ ceny tych dóbr są importowane, to ta inflacja bazowa w Polsce również jest bardzo wysoka. To z czego to wynika?
No tak, no część ekonomistów posługuje się wskaźnikiem inflacji bazowej jako argument, że stopy procentowe w Polsce są za niskie i powinny być dalej podwyższane, albo jako argument, że główną przyczyną inflacji w Polsce są czynniki wewnętrzne, to znaczy na przykład zbyt ekspansywna polityka fiskalna w 2020 i 2021 roku, czy właśnie zbyt późna reakcja Narodowego Banku Polskiego. Jednak trzeba zaznaczyć, że inflacja bazowa jakby nie odzwierciedla rzeczywistego wewnętrznego komponentu inflacji ogółem. To znaczy jest to po prostu miara niedoskonała i to wynika z wielu badań. I to jakby ten mechanizm, dlaczego tak to wygląda, jest dość prosty. To znaczy, kiedy rosną ceny surowców energetycznych, co miało miejsce w ostatnich latach, to automatycznie przekłada się na wyższe koszty przedsiębiorstw i to nie z branży tylko energetycznej, ale z takiej branży jak na przykład umeblowanie, transport, edukacja czy kultura. I to prowadzi do tego, że te koszty przenoszone są na konsumenta, co oczywiście prowadzi do wzrostu cen w gospodarce. I tego na przykład ta inflacja bazowa nie bierze pod uwagę. Zatem ta inflacja bazowa nie jest miarą doskonałą, ponieważ w pośredni sposób zawiera te ceny, te wyższe ceny energii.
Czyli w skrócie, najprościej mówiąc, inflacja bazowa zawiera usługi hydrauliczne, które podrożały między innymi dlatego, że podrożały ceny energii, których inflacja bazowa nie zawiera.
Więc posługiwanie się argumentem. Tak, dokładnie, dokładnie. Tak w praktyce tak to właśnie wygląda, czyli to pokazuje, że posługiwanie się argumentem, że w Polsce mieliśmy do czynienia na przykład ze stymulusem fiskalnym, czy argumentem, że inflacja jest wywołana przez rozdawnictwo 500+ i tak dalej, i tak dalej, bo inflacja bazowa, no jest po prostu, ten argument jest po prostu błędny.
Tak, no były, zresztą powstał u nas na portalu dosyć duży tekst na temat 500+ i jego wpływu na inflację. Okazuje się, że jeśli jakikolwiek miał, to w całej Europie, więc no, potężna siła 500+
Tak. Tak.
<laughs>
Ale przechodząc dalej, pojawiły się głosy, co prawda one teraz ucichły trochę, ale jeszcze na początku roku pojawiły się głosy, że pod koniec roku może pojawić się przestrzeń do obniżek stóp procentowych. Podobnego zdania jest główny analityk PKO BP, pan Piotr Bujak, który w poprzednim wywiadzie ze mną podał, że on też tak uważa, że będzie ta przestrzeń do obniżek stóp procentowych pod koniec roku. Uważasz, że faktycznie jest to realne, że pod koniec roku nam te stopy procentowe zaczną spadać?
To wszystko zależy od kształtowania się inflacji. Większość prognoz wskazuje, że pod koniec roku inflacja będzie w okolicach 7-8%. Według mnie taki poziom nie pozwala na obniżki stóp procentowych, bo to oznacza, że NBP dałby jasny sygnał, że polska inflacja ma już problem inflacyjny ma już z głowy i to nie byłaby dobra decyzja. O ile rzeczywiście można stwierdzić, że stopy procentowe są teraz na odpowiednim poziomie i RPP podjęła dobrą decyzję, że nie podwyższa stóp procentowych, o tyle jeżeli te stopy procentowe zaczęłaby obniżać pod koniec tego roku, to byłby po prostu błąd. Pamiętajmy, że choć procesy pieniężne rzeczywiście są dezinflacyjne, to wakacje kredytowe na przykład stłumiły oddziaływanie stóp procentowych na gospodarkę, to jest dobry przykład. Jednocześnie w mediach pojawiała się taka informacja, że mogą one zostać przedłużone na przykład na kolejny rok. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że na przykład taki scenariusz, że NBP, że Rada Polityki Pieniężnej obniża stopy procentowe, dodatkowo mamy przedłużone wakacje kredytowe, no to wtedy mamy idealne, w zasadzie mamy wtedy mieszankę wybuchową do tego, żeby ta inflacja utrwaliła się na wyższym poziomie. Dlatego wydaje mi się, że ewentualna przestrzeń do obniżek stóp procentowych będzie wtedy, kiedy po pierwsze inflacja rzeczywiście zacznie spadać silnie w okolice celu, to będzie druga połowa 2024 roku oraz kiedy inne banki centralne w regionie, czy te główne banki centralne jak EBC, Europejski Bank Centralny i Fed, również będą sygnalizować obniżki stóp procentowych lub te stopy procentowe obniżać. Czyli taka przestrzeń, taka bezpieczna przestrzeń, kiedy stopy procentowe będą mogły spadać, jest według mnie w drugiej połowie 2024 roku.
Czyli po części odpowiedziałeś już na moje kolejne pytanie. Natomiast tak, no faktycznie jeśli zakładamy, że pod koniec roku ta inflacja będzie w okolicach tych 7-8%, 7,5% to jest dalej trzykrotność celu inflacyjnego, więc faktycznie mogłoby to być odebrane jako ogarnęliśmy inflację, mimo że inflacja jest jeszcze trzykrotnie za wysoka.
Natomiast już odpowiedziałeś na to pytanie, chciałem zapytać, kiedy będzie odpowiedni czas na te obniżki, czyli połowa 2024 roku, czyli mniej więcej za rok i kawałek. Natomiast miałem jeszcze drugą część tego pytania. Kiedy możemy oczekiwać powrotu do tej normalności, czyli w zasadzie mówiąc na nasze, kiedy osoby, które mają kredyty, będą miały normalne raty kredytów, to znaczy te stopy procentowe będą w miarę normalne, a nie będą płacić ponad 100% więcej niż w październiku 2021 roku za kredyt. Więc kiedy możemy się spodziewać unormowania tej sytuacji w gospodarce i jakby zamknięcia tego tematu inflacyjnego?
Oczywiście to wszystko, takie rozważania zawsze opierają się o prognozy, które jak pokazał ostatni czas po prostu często się nie materializują, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę wszelkie prognozy, na przykład projekcje NBP, czy prognozy Polskiego Instytutu Ekonomicznego, czy innych instytutów, no to inflacja znajdzie się w celu w 2025 roku. Wtedy inflacja będzie w celu i wtedy można oczekiwać, że stopy procentowe zaczną szybko spadać, czyli znajdą się na przykład w okolicach przykładowo 3-4%, co spowodowałoby, że na przykład obecne raty kredytów spadłyby mniej więcej o połowę. Więc taki czas normalizacji wydaje mi się, że będzie miał miejsce prawdopodobnie, z dużym prawdopodobieństwem w 2025 roku, w 2026 roku, bo na przykład prognostycy ankietowani przez Narodowy Bank Polski wskazują, że przykładowo inflacja w celu znajdzie się dopiero w 2026 roku. Więc to są bardziej pesymistyczne scenariusze. Zatem rzeczywiście taki powrót do normalności to będzie 2026 rok. Jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na oczekiwania inflacyjne, ponieważ one tutaj również odgrywają pewną rolę, mają pewną rolę do odegrania. To znaczy ważne jest, żeby sygnalizować poprzez politykę komunikacyjną, że te stopy procentowe, że na razie nie ma mowy o obniżkach stóp procentowych, ponieważ jeżeli uda nam się rzeczywiście zakotwiczyć te oczekiwania inflacyjne na niskim poziomie, to wydaje mi się, że mimo wszystko będzie łatwiej tą inflację sprowadzić do celu. No, dam taki prosty przykład. Jeżeli gospodarstwo domowe oczekuje na przykład wyższej inflacji, czyli innymi słowy wyższych cen jakichś dóbr, jakichś produktów, no to nie odroczy tej konsumpcji na przyszłość. A z punktu widzenia walki z inflacją ważne jest to, żeby gospodarstwa domowe czy również przedsiębiorstwa odraczały konsumpcję, inwestycje na przyszłość, a teraz tak kolokwialnie mówiąc zajęły się po prostu oszczędzaniem, więc to także jest ważna kwestia. Tak więc reasumując, no, powrót do normalności to będzie dopiero 2025-2026 rok i niestety no, my jako społeczeństwo musimy ten okres po prostu przecierpieć.
No, czyli wliczając okres pandemiczny i to, co mamy, prawie dekada będzie bardzo gorąca dla nas wszystkich.
Tak, tak.
No, jest to średnio optymistyczne zakończenie tej rozmowy, no ale takie są realia. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Gabriel Chrostowski, analityk portalu Obserwator Gospodarczy.
Dziękuję bardzo.